Dzień dobry w październiku, Klaudia Konefa. Za oknami podziwiamy piękną złotą jesień, a różne jej oblicza na zdjęciach uchwycili nasi uczniowie. Panie Magdalena Dolińska i Magdalena Gruca zorganizowały konkurs jesiennej fotografii, którą można podziwiać w szkole na naszym holu głównym. Więcej szczegółów przedstawi Małgorzata Krzak.
W październiku odbył się konkurs jesiennej fotografii. Ogłoszenie wyników odbyło się 19 października. Jak mówi komisja, bardzo trudno było wybrać miejsce na podium. Z 26 osób, które zgłosiły się do konkursu, aż 9 z nich zostało wyróżnionych. Miejsce zajęli: pierwsze Lena Lenart, drugie Ksawery Brzuska, trzecie ex aequo Ewa Gacek i Hanna Świerczyńska. W klasach starszych pierwsze Maja Podgórna, drugie ex aequo Małgorzata Krzak i Oliwia Grzesik, trzecie Jan Piaskowy. Wyróżnienie dostał Maciej Kałuża.
W październiku wybraliśmy również nowego przewodniczącego szkoły, a o przebiegu wyborów do samorządu uczniowskiego powie więcej Julia Biniek.
Dnia 4 października odbyły się wybory do samorządu uczniowskiego. Klasę czwartą reprezentowała Julia Zięba, klasę piątą Wojtek Łuniewski, klasę szóstą Max Wantuch, klasę siódmą A Seweryn Kuzior, klasę siódmą B Małgorzata Krzak, klasę ósmą A Zuzanna Długosz oraz klasę ósmą B Paweł Gołaś. Przewodniczącym został Seweryn Kuziąb, zastępcą Paweł Gołaś, a skarbnikiem Małgorzata Krzak. Zaraz po wyborach udało nam się porozmawiać z przewodniczącym. Wszystkim gratulujemy i życzymy wytrwania w pełnieniu tych funkcji.
Dobra, mam nadzieję, że
Jak się czujesz jako przewodniczący szkoły?
Czuję się bardzo dobrze, bardzo się cieszę i dziękuję wszystkim za to, że mnie wybrali.
Cały miesiąc był bardzo obfity w wydarzenia w naszej szkole. Obchodziliśmy między innymi Dzień Tabliczki Mnożenia, Dzień Uśmiechu czy Dzień Mycia Rąk.
Kto umysłowi da cukierka i kto zada wiele zna. Tak to jest nasza pani, nauczycielka, dla niej piosenka.
14 października obchodziliśmy Dzień Edukacji Narodowej. Z tej okazji uczniowie przygotowali krótkie przedstawienie. Najmłodsze klasy śpiewały piosenki, a starsze wraz z opiekunem samorządu uczniowskiego, panią Małgorzatą Lewandowską, składały życzenia pracownikom szkoły i rozdawały medale.
Świętowaliśmy też Dzień Uśmiechu. Większość dzieci ubrało się na żółto. W tym dniu każde dziecko, jak i również nauczyciele byli uśmiechnięci.
1 października w naszej szkole odbył się Światowy Dzień Tabliczki Mnożenia. Młodsze jak i starsze klasy brały udział w zabawach, które przygotowano. Znaleźli się również eksperci tabliczki mnożenia. Wszyscy znakomicie się bawili.
Obchodziliśmy też Dzień Mycia Rąk. Każda klasa przygotowała plakat na ten temat oraz wymyśliła hasło propagujące mycie rąk. Akcja miała na celu przypomnieć o higienie, zwłaszcza w czasie trwającej pandemii.
Myje, ten dłużej żyje. Czyste ręce, samo zdrowie.
Co świętowały nasze przedszkolaki? Zobaczmy!
Dnia 4 października 2021 roku w naszym przedszkolu obchodziliśmy Dzień Uśmiechu, a więc atmosfera była bardzo radosna i wesoła. Większość dzieci ubrała się na żółto, co sprawiło, że każdemu poprawił się humor, nawet osobie, która wstała lewą nogą.
Obchodziliśmy też Dzień Poczty Polskiej. Z tej okazji przedszkolaki ze wszystkich grup uczestniczyły w zajęciach, podczas których poznały zawód listonosza i jego obowiązki. Dzieci dowiedziały się, jak długą drogę musi przebyć list lub paczka, by w końcu trafić do naszej skrzynki pocztowej. Zobaczyły zawartość torby pana listonosza, a w końcu nauczyły się poprawnie adresować list i w odpowiednim miejscu przyklejać znaczek pocztowy.
Obchodziła też urodziny Kubusia Puchatka. Mieli przy tej okazji dużo radości, ponieważ nie ma takiego przedszkolaka, który nie lubiłby żółtego misia.
Najmłodsi świętowali również Dzień Jabłka. Poszerzali wiedzę o jabłkach i z dużym zainteresowaniem zdobywali wiadomości na temat potraw i przetworów z jabłek. Z powodu walorów zdrowotnych i odżywczych wszystkie dzieci próbowały jabłek pod różnymi postaciami, aby wybrać dla siebie najsmaczniejszą przekąskę.
Samorząd uczniowski zaprasza na obchody Dnia Dyni, które odbędą się w ostatni piątek października. Pamiętajcie o pomarańczowych strojach. Na zakończenie zapraszam w imieniu Agaty Kąckiej i Małgorzaty Krzak na wywiad z nauczycielem. Zobaczcie Państwo sami, kto był naszym gościem.
Witamy wszystkich serdecznie. Dzisiaj przeprowadzimy wywiad z nauczycielką geografii, panią Niną Komarnicką.
Witajcie.
Zacznijmy.
Gdyby nie geografia, jaki przedmiot chciałaby uczyć Pani w szkole?
Gdyby nie geografia, nie uczyłabym tak naprawdę żadnego przedmiotu, dlatego że moim hobby jest pomoc psychologiczno-pedagogiczna uczniom, więc chciałabym się skoncentrować wtedy na terapii pedagogicznej, rewalidacji, ewentualnie socjoterapii i myślę, że postawiłabym właśnie na te kierunki.
Świetne postanowienie. Na jakim Pani była profilu w szkole ponadpodstawowej i czy było to coś związane z teraźniejszą pracą?
W liceum ogólnokształcącym wybrałam profil biologiczno-chemiczny i myślę, że jest on jakby wykorzystywany w mojej pracy, ta wiedza, ponieważ często korzystam z zakresu wiedzy, z zakresu biologii, czy fizyki, czy chemii, ponieważ te przedmioty, tak jak i geografia, stanowią tą składnicę wiedzy przyrodniczej, szeroko rozumianej.
Zaczniemy teraz od szybkich strzałów.
Polski czy matematyka?
Matematyka.
Romanse czy kryminały?
Romanse.
Pizza czy kebab?
Pizza.
Sok pomarańczowy czy Pepsi?
Sok pomarańczowy.
Dziękujemy za udzielenie wywiadu.
Widzimy się w kolejnych wydaniach.
Ja również bardzo dziękuję.
To wszystko w tym wydaniu wiadomości. Do zobaczenia za miesiąc.